Siemanko, z tej strony Pjoter, kurwa. Dzisiaj was witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj jak zawsze pokazuję, co się dzieje na garażu. Jako pierwszy y, ściągacz w sumie gotowy, prawie że tylko pomalować zostało. Śrubki muszę jakieś kupić. To tylko na testa. O, pospawany migomatem. Luksus. Dalej, y, silnik z komarka znowu na blacie. Ym, co jeszcze? Ym, czekam na części od do tego złomka. Do tego ogarka. Przyjdzie mi kółko i hamulce, bo w sumie nie mam tylnego hamulca. A tylnie kółko jest do wyrzucenia ogólnie, bo ta obręcz jest do wyrzucenia, no i jest takie bicie, po prostu każdy o tym wie. Dobra, dalej. I ogarek, co się z nim stało? I bak chciałem malować już, bo chciałem już tak spróbować jego malowania, jak to się robi tym pistoletem, miałem poustawiać i mocowanie od, y, mocowanie od tego baku po prostu pękło. No i do spawania. Jak widzicie, ten czerwony bak też ma pęknięte mocowanie, więc to trzeba też do spawania. We wtorek idę do spawania. To się to wszystko ogarnie. Co dalej? Czemu kółka nie ma? Kółko jest o w komarku, bo byłem na... Właśnie byłem yy, ogarniać tego komarka i błotników nie mam już. Błotniki są te w spawaniu w sumie i <clears throat> przeróbkach różnych tam takie, żeby to wyprowadzić fajnie. Szpachlowałem już w sumie pomału coraz lepiej. I czemu ma kółko z ogarka? Mm, tak wyszło, że jest krzywa rama. I we wtorek właśnie jak pójdę, to cała rama pójdzie na prasę i będziemy jak, próbować jak najbardziej wyprowadzić ją, żeby jak najprostsza była. Yy, no i to tak, i jak wyprościmy samą ramę, to później będę się, będziemy się martwić wahaczem, żeby to też naprostować, więc to jeszcze dużo roboty. I no, i to tak to wygląda. Jak widzicie tutaj tak po majstrowemu mam jakąś o folię, bo chciałem malować, no ale już tak rozwiesiłem. Zabrakło mi folii, tutaj mam folię aluminiową, jakiś haczyk jest. Co jeszcze? No, tu wszystko ok. No, będzie trzeba nagrać coś z tego może. Z tego to się też nagra. Komarek nie wiem kiedy będzie następny odcinek, może za tydzień, góra dwa. Że wam chcę powiedzieć. I no to by było chyba na tyle. Zapraszam do subskrybowania. Dzięki, że oglądaliście, zostawcie suba, lajka, komentarzyk. To cześć, yo.